Cześć, ja jestem Marti, a ta kita, którą widzieliście, należy do mojego młodszego brata Ziko. Pewnie nie jeden by pozazdrościł, ale ja to mam wrażenie, że go przygarnęli, bo im się ze mną nudziło. Ten to rozrywki dopiero dostarcza. Bez niego był spokój i cisza. No sami spójrzcie, niby taki słodki i odważny, a jak przyjdzie co do czego, to trzęsie portkami. No, a poza tym wieczny syf zostawia po sobie. Dobrze, że Hizero cicho oraz szybko myje, dezynfekuje i zamiata. Przy codziennym sprzątaniu to do głowy bym dostał od dźwięku odkurzacza, a na mokrej podłodze jeszcze zęby wybił. Kotom implantów chyba nie wkładają. Dobrze, że z Hizero mi to nie grozi. Żeby ta sierść tylko na podłodze była. Po 3 latach to ja już nią pluję. Jak się dowiem, gdzie się wadliwe koty reklamuje, to go w trymigi odeślę. Może przyślą normalniejszą wersję.